Co kryje R P C zero zero zero? I czy w ogóle istnieje? Czym jest i jak do niego się dostać? I to znajdziemy w tym odcinku. Eo, z tej strony Matis. Dzisiaj sobie omówimy R P C zero zero zero, zagadkę autorytetu. Przepraszam z góry za moją aktywność, ale wiecie, szkoła i jeszcze fajny projekt jakiś robię. No dobra, koniec gadania. Weźcie jedzonko i pićku oraz życzę wam miłego oglądania. Aby dostać się do tego R P C, musimy wpisać link do niego. Najszybszym sposobem jest wzięcie jakiegoś R P C i zmienienie w jego linku końcówki na trzy zera. Błąd, klasę utajniono, zagrożenia również. Nie jesteśmy autoryzowani do wglądu tego dokumentu, a wszystko usunięto. Otrzymaliśmy wiadomość. Informuje nas, że no co to za wybryk, co ty odwalasz? Widzieli to i nas ostrzegają, że jeszcze tak tutaj wyjdziemy, to będziemy mieli kłopoty. R P C zero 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 nie istnieje. Przestań go szukać. No dobra, to chyba koniec. Nawigacja i informacje? Hmm. Chcesz zatem rozwiązać zagadkę zero zero zero? Ukazuje nam się przewodnik, który pomoże nam rozwiązać zagadkę R P C zero zero zero. Wyjaśni, jak zrobić stronę i opowie historię, która dzieje się w tym samym czasie. Jesteśmy na niskim poziomie i przeprowadzamy różne badania R P C, gdy przypadkowo wpiszemy trzy zera, no co następnie doprowadzi nas do poprzedniej strony. Nie wiesz, co się tu odwala, a dodatkowo dostajesz wiadomość ostrzegającą od zarządu autorytetu. No, dziwnie napisali tę wiadomość, czyż nie? Zagadka jest taka, że na tamtej stronie znajdują się trzy ukryte linki. Dwa prowadzą do losowych R P C, a jeden z nich do drugiej strony. Strona druga. Wersja ArcOS cztery dziewięć dwa. Po znalezieniu ukrytego linku przekierowuje nas do oczywiście innej strony. Co to jest? Credentials J P G. Poświadczenia? Och, kolejna wiadomość. Uzyskaliśmy dostęp do wcześniejszej wersji systemu operacyjnego R P C. Nie będziemy mieli dostępu do dokumentacji R P C bieżącej generacji. A cóż to? To jakaś klasa? Nie znam jej. Ja też. Plik D nazywa się Escalion P N G. Wróćmy do strony z zagadkami. Wersja R... Wersji tej nie przypominasz sobie, żeby kiedykolwiek była dostępna taka wersja. Musisz logować się do jakiejś maszyny wirtualnej lub systemu zewnętrznego, ale dlaczego ona jest tutaj? Prosi cię o podanie danych uwierzytelniających, których szukasz w swoich plikach. Znajdziesz swoje dane uwierzytelniające, które zostały pobrane na twój komputer. Chyba telefon. W nieznany sposób, choć prawdopodobnie pochodzą z tej samej strony.
Ktoś chce, żebyśmy kopali głębiej. Bot Ark wysłał również komunikat o błędzie z dziwnym znakiem klasy obiektu, jakiego nigdy wcześniej nie widzieliśmy. Kolejna zagadka, być może najbardziej kontrowersyjna część układanki. Właściwie są dwa sposoby na ominięcie tej strony. Pierwszy to kontynuacja historii, a drugi to skrót do samego artykułu. Credentials J P G, pobranie tego obrazu i otwarcie go jako notatnik lub dokument daje następujący wynik, ale ja tego nie mam, więc spróbuję innego sposobu. Jeśli otworzymy tą klasę obiektu, w nowej karcie możemy zanotować jego nazwę i wpisać ją w przeglądarce za pomocą i podkreślenia, aby dotrzeć do artykułu. R P C zero zero zero. Poprzednia klasa alfa, omega, biały, czarny. Co tu się wydarzyło? Poprzednie zagrożenie. Zagrożenie nieprawdopodobieństwem i manipulacją rzeczywistości. Pierw poprzednie protokoły przechowalnicze. R P C zero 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 ma zostać przechowywany w specjalistycznej przechowalni w Black Site zero zero zero. Musi być przystosowana do tego, aby można było ustawić ją w dowolnego znanego typu przechowalnię. Do indeksu zmian tej przechowalni dodano kilka teoretycznych scenariuszy przechowalni. R P C zero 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 może wykazać różne właściwości, przez co ma różne zabezpieczenia. Je będziemy wymieniać przy wymienianiu właściwości, aby było nam łatwiej. Sam R P C zero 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 nie powinien pojawiać się w żadnej dokumentacji autorytetu poza tym plikiem i Black Site, a jego pozycja w bazie danych jest pozostawiona w stanie nieważnym. Jak ktoś o pozycję zero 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 zapyta, badacze muszą uznać to jako bezsensowne. Jeżeli ktoś spoza placówki i ludźmi zarządzającymi R P C zero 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 będzie rozmawiał o R P C zero zero zero, zostaną uznani za ryzykowne naruszenie protokołów bezpieczeństwa, a Komisja Sprawiedliwości Black Site zadecyduje o odpowiedniej karze dla takiego delikwenta. Czas na poprzedni opis. R P C zero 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 to pokryta złotem drewniana skrzynia. Na górze R P C zero zero znajdują się dwie złote humanoidalne postacie ze skrzydłami. W ich obecnej pozycji są zwrócone do siebie, chociaż wiadomo, że losowo odwracają swoją orientację. Skany tomografii mionowej R P C zero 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 ujawniły, że jego zawartość to dwa dzbany zawierające nieznany materiał, dwie kamienne tabliczki i drewniany drążek. Przedmioty te są niniejszym zbiorczo określone jako R P C zero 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 jeden. R P C zero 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 wykazuje anomalną właściwość lokalnej manipulacji rzeczywistością, w wyniku której istnieje w wielu stanach naraz, nie mając jednocześnie żadnego możliwego do określenia stanu. Dlatego opisano różne zestawy właściwości. Nie wiadomo, kiedy przyjmie jaki efekt, jednakże wszystkie rodzaje właściwości mają wspólne cechy. R P C zero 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 zawsze będzie coś wytwarzać, na przykład przedmioty lub stworzenie albo pasywny efekt.
R P C zero zero zawsze będzie wykazywać autonomię. Kontakt organiczny z R P C zero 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 będzie skutkował natychmiastową terminacją za pomocą nieznanych środków. Jeśli R P C zero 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 zostanie kiedykolwiek uszkodzony, zregeneruje się w przeciągu dwudziestu czterech godzin. Próby uszkodzenia R P C zero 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 z zamiarem jego zniszczenia kończą się niepowodzeniem. Do tej pory podjęto trzysta dziewięćdziesiąt osiem prób zniszczenia R P C zero zero zero. Zaobserwowano, że przypadkowe uszkodzenie R P C zero zero zadziałało. Jednak w przypadku celowego uszkodzenia nieobserwowalna siła wydaje się osłaniać R P C zero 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 przed uszkodzeniami. Czas na zespoły właściwości. Właściwości z roku tysiąc osiemset trzydziestego piątego. Gdy będzie owe miał, zostanie on usunięty z Black Site zero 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 i przeniesiony do placówki terenowej zero zero zero, gdzie zostanie umieszczony w poprzednio ustanowionym polu zabezpieczającym z otwartym dachem. Przejdźmy do niego samego. Desygnacja obiektu A U zero zero zero. T A O oznacza Anomalous Object, było to poprzednikiem R P C. Klasa przechowalnicza Ansus. Klasa zagrożeń Szary. Poprzednik pomarańczowego. Zagrożenia kompendium. W przestrzeni czasu jego przechowywanie się zmieniło. W pierwszych obostrzeniach z tysiąc osiemset trzydziestego szóstego roku obiekt był przechowywany na O L Site zero zero zero, gdzie jeżeli miał coś wytworzyć, działa i personel mieli czekać na dalsze instrukcje. Traktowali instancję, która wyszła z A U zero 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 indywidualnie, nie chcieli jej zranić. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku działkami miał zająć się personel. Wszystkie instancje rozpatrzone. Miejsce chroniące obiekt oczywiście musiało być ściśle strzeżone, aby nic nie wyciekło. Każdy, kto spytał A U zero zero zero, miał dostać informację taką, że nie istnieje. Jakby dalej ktoś pytał, no cóż, środki amnestyczne. W tysiąc dziewięćsetnym roku dodano armaty tam, gdzie jest A U zero zero zero. Ma być zakaz lotów. W promieniu pięćdziesięciu kilometrów nie może powstać żadna infrastruktura lokalnego rządu. No to w sumie na tyle, jeżeli chodzi o protokoły przechowalnicze. Czas na opis. Po nieokreślonym czasie A U zero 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 tworzy organiczną istotę. Poniżej mamy listę, co wyszło z obiektów w przestrzeni czasu. tysiąc osiemset trzydziesty szósty. Duże, wężopodobne stworzenie z głową lwa. Wzdłuż jego grzbietu ma ludzkie ręce. Został zneutralizowany. osiemset trzydziesty dziewiąty. Niezniszczalna jasna kula. Opuściła ona ziemską atmosferę cztery dni po wyjściu z R P C zero zero zero. Adios. osiemset pięćdziesiąty szósty. Pięć humanoidalnych postaci o zielonym odcieniu skóry. Gdy wyszły, no, no fuck, go back i wróciły do R P C zero zero zero.
osiemset sześćdziesiąty dziewiąty. Dwunożne stworzenie przypominające żółwia. Wyrwał on się autorytetowi i wskoczył do najbliższego zbiornika wodnego. Przechowywano go tam, dopóki nie zmarł. osiemset dziewięćdziesiąty dziewiąty. Para dużych, niezidentyfikowanych reptilian z mackami wystającymi z pleców, które po wyjściu zamieniały się w marmur. Mają w sobie ujemne przestrzenie, w których przechowują swoje organy. No cóż, zostały dekoracjami. dziewięćset dwunasty. Zielone stworzenie przypominające słonia z pięcioma parami kłów, dwoma parami rogów i pancerzem wzdłuż grzbietu, boku i brzucha. Słoń został schwytany i przechowywany aż do jego śmierci. Właściwości z roku tysiąc dziewięćset trzynastego. Jeśli R P C zero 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 wykaże zestaw właściwości z tysiąc dziewięćset trzynastego roku lub coś podobnego, należy zastosować standardowe procedury. Należy przygotować dodatkowe komory przechowalnicze na wypadek pojawienia się nowych anomalnych obiektów. Rejestracja porządku centralnego zero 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 beta. Desygnacja nieformalna Arka Konwenanta. Ryzyko obiektu fioletowe. Zagrożenie pierwszorzędne tworzenie anomalii. Zagrożenie trzeciorzędne przestrzenne ekstrakontekstowe. Chodzi o kosmiczność lub wymiary. Systemy przechowalnicze. Ma zostać umieszczony w specjalnej komorze o wysokim stopniu zagrożenia all placówki zero zero zero. R P C zero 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 ma być podparty na tylnej stronie twarzą do góry, aby umożliwić personelowi przejście przez niego. Systemy pacyfikacyjne. Wszystkie przedmioty, które opuszczą R P C zero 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 z R L dziewięć osiem zero sześć zostaną stłumione lub terminowane zgodnie ze standardowymi procedurami. Zauważyliśmy, że można do R P C zero zero wejść, czyż nie? Ponieważ wnętrze R P C zero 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 działa jako brama między naszą rzeczywistością a rzeczywistością alternatywną, nazywaną R L dziewięć osiem zero sześć. Spokojnie, nie będę ciągle tej liczby wymawiał. Skany wykazały, że wszystkie instancje R P C zero zero jeden wciąż znajdują się wewnątrz R P C zero zero zero, chociaż nie było sposobu, aby dotrzeć do tych obiektów. Biorąc pod uwagę obecne właściwości anomalii. Wrota wydają się prowadzić do wszechświata, w którym nie istnieje nic poza pozornie niekończącym się labiryntem pokoi i korytarzy. Backrooms! Obszary te różnią się między sobą odległością od punktu zero, ale generalnie mają podobny styl budowy rozsianymi między innymi anomaliami. Większość ścian skatalogowanych w tym wymiarze ma żółtą tapetę z małym kwiatowym wzorkiem. R P C miało backrooms, zanim było modne. Pomimo światła nie znaleziono żadnego źródła i lub jak to wyłączyć. Gniazdka nie działają, z wyjątkiem jednego pokoju znalezionego trzydzieści metrów od punktu zero, przez co został skonstruowany jako obóz badawczy. Wymiar jest zamieszkany przez humanoidy nieznanego pochodzenia i o różnym stopniu wrogości, z których niektóre posiadają zdolność mówienia znanym językiem, a inne nie wykazują żadnej inteligencji.
Biorąc pod uwagę dużą różnorodność humanoidów, uogólniony formalny opis jest niemożliwy, a jedyną cechą wspólną między nimi są żółte zęby. No co, trudno tam o pastę do zębów. Charakterystyka behawioralna. R P C zero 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 jest nieprzewidywalny w swoim zachowaniu, a ogólna forma nie została zidentyfikowana. Raport z incydentu. pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku drzwi do R P C zero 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 nagle się zamknęły, stanowiąc jeden z wielu resetów własności. Jedyną osobą w wymiarze w tym czasie była doktor Natasha Thompson. Pomimo odłączenia z powodu ograniczeń technologicznych, pozostawiony sprzęt monitorujący nadal wysyła informacje do dziś. Jednak większość z nich była do tej pory nieczytelna. Doktor Thompson została uznana za zmarłą, gdy tylko R P C zero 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 zmieniło swoje właściwości. Jednakże kamera znajdująca się w pobliżu jednego z tamtejszych pomieszczeń zarejestrowała obraz kobiety zmierzającej korytarzem i próbującej nawiązać kontakt z głównymi kanałami autorytetu. Kilka klatek później widać, jak jeden z wielu humanoidalnych mieszkańców atakuje doktor Thompson. W związku z tym incydentem autorytet zaczął badać podróże międzywymiarowe, a następnie zakazał zakładania jakichkolwiek baz operacyjnych po drugiej stronie jakiejkolwiek bramy, która została uznana za niestabilną. Stabilność ma być testowana w przyszłości za pomocą testu stabilności przestrzennej Lee. Ostatnie, co tutaj możemy znaleźć, to log znalezisk eksploracyjnych. Są tutaj skatalogowane ważne lokacje z R P C zero zero zero. Wcześniej znana nam kwatera główna z działającym gniazdkiem. Pustka. Tak się nazywa pomieszczenie z oknami, ukazują za nimi duże żółte zęby. Zajebiście. Piwnica matki. Znaleziono w tym miejscu humanoida mówiącego po angielsku. Głowa tego dziecka nie smakuje dobrze. Czy to Isaac nawiązanie? Dziewczyna za rogiem. Niedaleko punktu zero, w jego pobliżu słychać cały czas śpiew kobiety. Niestety nie da się tam dostać, drzwi się nie otwierają. Pokój Universe. To jest dosłownie odwrócony pokój, ale rzeczy tam stoją normalnie. Siłownia. Schody, które powodują, że jak pójdziesz niżej, pojawi się z wyżej, nie da się zejść tam na dół. Restauracja. Po prostu stara kafeteria z zaawansowanymi automatami z gumami. Energia kundalini. Pomieszczenie bez grawitacji. Pokój Pita. Znajduje się tutaj duża klatka z humanoidem, jest wysoki na trzy metry, ma odwróconą twarz, a każdego, kto wystarczająco blisko do niego się zbliży, zaproponuje mu zabawę. Raj Johnów. Pokój, do którego mogą wejść tylko osoby nazwane John. Każdy John, który tam wejdzie, dostanie torbę z losowym przedmiotem. Czas na zabawę. Kostiumy maskotek, w tym różnych drużyn sportowych i tym podobne, które mają zamiast oczu żółte zęby. Zęby są ułożone organicznie. Za nimi znajdują się rury z żółtych zębów, które lecą w głąb maskotek. Autor chyba ma jakiś fetysz do tych żółtych zębów.
Jeśli R P C zero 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 wykaże zestaw właściwości z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku, personel przydzielony do jego przechowywania otrzyma sprzęt tłumiący dźwięki, aby ułatwić pracę nad R P C zero zero zero. Rejestracja porządkowego centralnego zero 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 gamma. Klasa gamma żółty. Zagrożenia kompendium. Z R P C zero zero mogą mieć kontakt tylko osoby sprawdzone przez profilowe psychologiczne. Jeżeli ktoś ma traumę lub stracił niedawno jakichś bliskich, nie otrzyma takowego zezwolenia. Obszar R P C zero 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 nie może mieć styczności ze zwierzętami. Po poprzednich właściwościach R P C zero zero zaczął emitować brzęczący dźwięk. Powoduje to prymitywny ruch, który jest ograniczony około trzech metrów. Najprawdopodobniej spowodowane zmiany rzeczywistości. Jeżeli jakieś zwierzę usłyszy te odgłosy przez dłuższy czas, zacznie się dziwnie zachowywać po jakimś czasie. Często są to nieregularne ruchy i spowolniona reakcja osobników. Jednakże poważniejsze rzeczy można zobaczyć po śmierci zwierzęcia. Inne zwierzęta wokół ciała będą wyprawiać różne rytuały śmierci, jak stawianie grobu, dziwnych struktur czy ułożenie kilku ciał w dziwnej konfiguracji. To wszystko jest spowodowane nadmierną ekspozycją na szum, który uczynił efekty psychotropowe. Teraz możemy przejść do przykładów, bo czemu nie? Wszystko nam się bardziej rozjaśni. Efapstra, taka żmija. Poruszały się w większych grupach. Pełzały sprzecznie z ich migracją. Układały one w pewnym miejscu zwłoki i skóry swoich zmarłych w okręgach, a na nich białe kamienie. Pszczoły liściożerne. Pokryły one drzewo dziuplami, a w każdej dziupli były martwe pszczoły. Żywe osobniki robiły te dziury i konstruowały trumny z liści. Bocian biały. One dla swoich bliskich tworzyły tratwy, na których kładli zmarłych i pozwalali wodzie porwać ciało nad tratwą. Jaszczurka Sinai Agama. Po śmierci swojego bliskiego jaszczurki ucinają nieboszczykom głowę i kładą w stertę, tworząc innymi czaszkami piramidę. Nikt nie może się zbliżyć do takowej piramidy, bo jaszczurki są wtedy bardzo wrogie. Lis egipski. My brothers! Lisy dla swoich zmarłych tworzyły okrągłe struktury z drewna i patyków wokół zwłok. Próbowano je stamtąd zabrać, ale się nie da, więc autorytet musi to tuszować. Śpiesznikowac zielony. Arachnofobia alert! Pająki te wydrążały potężne tunele, przez które nawet człowiek mógł przejść. Jednakże trudno by było przejść, ponieważ tam były potężne wzorzyste pajęczyny. Pajęczyny te oplatały zmarłe owady. Monateria moneta. Monetka, spokojnie, też pierwszy raz dowiaduję się, że istnieje takie zwierzę porcelanowe. Mieszkają w wodzie. Żywe muszelki. Układały one muszle na dnie morskim. W nich można było znaleźć w niektórych zwłoki owych monetek. Obok wszystkich były ścieżki w kształcie żydowskiego diagramu Kabbalah.
Dobra, to koniec przykładów, czas na dodatki. Dowiadujemy się, że był tutaj też dokument relacji jednego doktora, ale posiadała za dużo informacji osobistych. Napisał o śmierci, która go dotknęła z bliskich, na ludzi też to w jakiś sposób działa. Niżej tego jest tekst tego doktora o szumie, słyszy jakieś głosy, czy to głos ich bliskiej osoby. Czy zwierzęta również są takie niepewne, jak może brzmieć głos ich zmarłych? Religijna natura również jest niepokojąca. Głos mówi mu, żeby wyraził ideały Boga, więc jak wygląda Bóg tych zwierząt? Właściwości z roku dwa tysiące pierwszego. Rejestracja porządku centralnego zero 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 delta. Klasa beta czerwony. Zagrożenia. Kompendium. Na samym wstępie mamy o tym, że personel musi unikać kontaktu wzrokowego z obiektem lub myślenia o nim przez mniej niż piętnaście sekund, ponieważ mogą one wywołać efekty psychotroniczne. Od razu mamy opis. R P C zero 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 jest absolutną wartością stałą naszej podstawowej rzeczywistości lub za taką uważaną. R P C zero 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 można rozumieć jako katalizator wszystkiego, co obecnie istnieje i może istnieć. Nie, to nie może być prawda. R P C zero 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 zaprzecza sam sobie, będąc pustką i stale zmienną. Spekuluje się, że R P C zero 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 może być źródłem antymaterii w naszym wszechświecie lub kotwicą do innego wszechświata składającego się z antymaterii, ze względu na jej wewnętrzny skład czystej antymaterii i względny brak materii w jej przejawach. Tak, oczywiście, tak właśnie było. Mimo to R P C zero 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 jest skutkowo stabilny w naszej rzeczywistości, ponieważ nie przestrzega tradycyjnych zasad antymaterii i nie zakłóca jej poza udokumentowanymi efektami. Tak, y, buja, buja, po prostu spokojnie, spokojnie, też trochę nie kumam, ale można skumać. To jest taki właśnie R P C. Y, czas na log testów, który jest w większości zacenzurowany. Pierwszy miał na celu zbadanie składu R P C zero zero zero, jego skład utajniono. Znaleziono w nim atom z ponad siedemset trzydziestoma protonami. Przeżył piętnaście minut, po czym się rozpadł, zabijając dwie osoby, w tym C S D, który również rozpadł się kilka sekund później. Popierdolone, ale to nie koniec. Drugi test to próba odtworzenia elementów w poprzednim eksperymencie. Całość zacenzurowano. Ostatnim testem jest stworzenie obrazów przez jakiś atom wytworzony przez R P C zero zero zero. To ten obraz, który macie teraz na ekranie. Fizyczny obraz wydaje się mieć kilka właściwości memetycznych, które nie przekładają się na wersje cyfrowe, więc jesteśmy bezpieczni. Właściwości te są nadal badane. Został nazywany anomalnym kleksem atramentowym. Wydaje się, że każdy widzi w nim to, co chce zobaczyć, niezależnie od tego, co każemy mu zobaczyć. Mimo naszych najlepszych starań jest on na nich wywierany.
W końcu czas na aktualne właściwości R P C zero zero zero. Rejestracja porządku centralnego zero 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 epsilon. Aktualna klasa alfa żółty. Aktualne zagrożenia kompendium. Mamy tu tylko protokoły i opis. R P C zero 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 ma być przetrzymywany w standaryzowanej przez autorytet przechowalni dla dużych zwierząt. R P C zero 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 ma być karmiony dwiema żywymi krowami dziennie, a źródło wody ma być zapewnione w południowej części komory izolacyjnej z wentylacją, która musi zapewnić czysty tlen. Nikt nie może tam wejść. Czas na opis. R P C zero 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 zachowuje się jak jakiś drapieżnik, no ale wygląda jak jego tułów. Zjada w powietrzu, jakby miał niewidoczne zęby. Pokarm podczas jedzenia również zaczyna się unosić, a potem znika do R P C zero zero zero. R P C zero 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 nie wypróżnia się. Podczas każdej sekcji pokarmu R P C zero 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 różnie się zachowywał. Jak niedźwiedź, smok, lampart i tak dalej. Koniec opisu oraz właściwości teraźniejszych, ale co do całości mamy jeszcze tutaj raport z incydentu. Data incydentu trzynastego września tysiąc osiemset pięćdziesiąty szósty rok. Lokacja Blacksite zero zero zero. Sprawcy: defektorzy autorytetu. Podsumowanie przebiegu. Pięciu członków autorytetu pod przewodnictwem agenta Henry'ego Jacksona i doktora Vincenta Samsona włamało się do Blacksite zero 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 i zrobiło kilka zdjęć R P C zero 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 przed próbą jego zniszczenia. Ochrona na miejscu zareagowała siedem minut później, gdzie doszło do przedłużającej się konfrontacji, w wyniku której zginęło dziewięciu pracowników i większość zbuntowanej grupy, z wyjątkiem doktora Samsona, który był w laboratorium zabezpieczającym dokumentację. Został on następnie aresztowany i przetrzymywany w celi dla intruzów. Czas na jego przesłuchanie. Samson zna wszystkich G D, ale tego, którego przesłuchuje, nie. G D to taki, no, wojskowy ochroniarz, coś takiego, spokojnie, no, na pewno rozumiecie. Samson niby ma przyjaciół z wyższych sfer, ale nikt go nie ratuje przed człowiekiem, którego imienia nie zna. Blacksite ma swoich G D w tej ukrytej części autorytetu. Większość świata nie ma o tym pojęcia. Co sobie Samson i przyjaciele myśleli? Że od tak sobie przyjdą i zniszczą? Samson tłumaczy, że muszą to zniszczyć. Są jak na razie ograniczeni technologicznie, ale w przyszłości będzie lepsza technologia, będą w stanie lepiej to zbadać i najlepiej, aby do tego nie doszło. G D mówi, że to, co chcą zniszczyć, nawet nie istnieje. Ale jak to? Więc po co to tak chronić, zabezpieczać i utajniać? Są rzeczy gorsze od tego. G D mówi, pięćdziesiąt procent ludzi praktykuje wiarę Abrahama, co oznacza, że statystycznie pięćdziesiąt procent autorytetu byłoby na łasce wspomnianych wyznań. Co by się stało, gdyby te pięćdziesiąt procent autorytetu odkryło, że posiada najświętszy artefakt w historii? Staliby bezczynnie? Pozwoliliby to po prostu zbadać?
Rozpadliby się, wojna o wpływy, jak nazwać taką grupę autorytetu. Więc czas na pytania. Dlaczego to zrobił? Co planował po próbie zniszczenia? Dla kogo byłyby przeznaczone te dokumenty? Jednakże to pretensjonalne, by banda biznesmenów myślała, że może odebrać Autoritas Kościołowi. Kościół Autoritas nigdy nie przestanie polować na autorytet. Jeżeli pytacie tak, to grupa wroga autorytetowi. Kiedy Autoritas został odebrany swoim prawdziwym właścicielom, byli wśród nas tacy, którzy pozostali jako podwójni agenci, informując Kościół, przenosząc przedmioty z powrotem pod ich opiekę. W chwili, gdy rozmawiamy w naszej organizacji, istnieją niezliczone powiązania z naszą organizacją. Dzieci Boże zwyciężą. Sansom powiedział wszystko, co było potrzebne autorytetowi. W oświadczeniu końcowym pisze, że słuch po Samsonie zaginął, a o G D, który go przesłuchiwał, nawet nie ma informacji. To koniec? Tak. Pewnie ominąłem wiele rzeczy, kodów i poszlak, a nawet jakąś historię. Ale wiecie co? Walić to. Jest R P C zero zero zero? Jest. Q and A jest jedna odpowiedź, która mnie bardzo zaciekawiła. Pytanie. Więc to Arka Przymierza? Odpowiedź. Tak i nie. No cóż, ja przeczytałem coś innego, a może R P C zero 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 jest jeszcze czymś więcej. Jeżeli macie jakieś poszlaki i inne rzeczy związane z R P C zero zero zero, wbijajcie na naszego Discorda. Jest tam kanał przeznaczony R P C. Pozdrawiam Eni i Dave'o za uczestniczenie i najbardziej wykazanie się na jesiennym evencie na naszym Discordzie. Również Eni i Majonezowi dziękuję, że uczestniczyli i no, gratuluję za wysoki wynik w jesiennym konkursie na naszym Discordzie. No dobra, to na tyle. W końcu skończyłem odcinek i go wrzuciłem. Zostawcie łapkę w górę dla mojej motywacji oraz subskrypcję, aby żaden film o autorytecie R P C was nie ominął. No i komentarz, co o tym wszystkim sądzicie. Dobrej nocy, dobrego dnia lub dobrej pory, którą posiadacie w placówce autorytetu, w której jesteście. Pa!